Witam serdecznie wszystkie raki na czytaniu na rok 2023. Ogólne czytanie na to, co w świecie, w Polsce i karty do wyboru z Kronik Akaszy macie w oddzielnym filmiku i się to właśnie znajduje na liście rok 2023. Również czytanie na styczeń już jest, jest to w playliście styczeń 2023. Zanim przejdziemy do czytania, dwa czuję, co Twoje serce czuje, Ci dyktuje, 1, 2. Jest to karta anielska na rok i karta szóstego zmysłu na rok. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, nie musi rezonować z wszystkimi. Jeżeli nie rezonuje z Tobą, zajrzyj na swój ascendent, może tam się odnajdziesz. To pamiętajcie, jest ogólne i tylko te najważniejsze przesłania, które się wybijają, zostają mówione. Twoją aurą, raczku, jest karta miłość, czyli jest to rok pod względem miłości. Miłość będzie pukać do Twoich drzwi. Osoby życzliwe będą pojawiać się w Twoim życiu. Tym razem schowaj swoją zaborczość do kieszeni, bo takimi żądaniami stanowczymi, trzymaniem się uparcie swojego zdania możesz spowodować tylko swoją własną nerwówkę i zupełnie niepotrzebnie, gdyż nie chcesz odstraszyć przecież miłości, która koło ciebie krąży i krąży, a ty, raczku, przed strachem, jak to raczki mają w zwyczaju, krok do przodu, dwa do tyłu, wychodzicie naprzeciw, ale zaraz gdzieś się cofacie i zamykacie w swojej skorupie. Bardzo Was proszę, nie róbcie tego w tym roku, gdyż naprawdę ta miłość Wam się manifestuje i co niektórzy właśnie mogą otrzymać partnera z przeznaczenia, bliźniaczy płomień, bratnia dusza, będą pukać do Twoich drzwi. To też, jeżeli już nie szukacie jakichś związków, to też życzliwe osoby będą się pojawiać na Twojej drodze w tym roku, które ułatwią Ci wiele w Twoim życiu. Tylko pamiętajmy, zamykajmy swoją dumę do kieszeni i pozwólmy sobie cieszyć się tym, co nam zsyła los. Pierwszy kwartał to u Ciebie spotkania rodzinne, wyjazdy rodzinne, w ogóle wyjazdy, zabawa, zadowolenie. Także jeżeli macie jakieś zaproszenia, korzystajcie z nich, wyjeżdżajcie, oderwijcie się od problemów dnia codziennego. Na takim wyjeździe też możecie kogoś poznać i spotkać. Kwartał drugi, czyli kwiecień, maj, czerwiec, Masz kartę świata, kartę mówiącą o zakończeniu pewnych spraw, tego, co do tej pory było w twoim życiu, ale z takim wewnętrznym spokojem, przygotowaniem się na coś nowego. Twoje do tej pory, jakie było życie, zacznie się coś wkradać nowego wielkimi krokami i nic na to nie możesz poradzić, bo to będzie z przeznaczenia. W kwartale trzecim, lipiec, sierpień, wrzesień, to dla niektórych też podróże, wyjazdy, to jakieś zaproszenia, z których skorzystajcie. Dla niektórych z Was to też są jakieś przeprowadzki, zmiany pracy, po prostu wejście w coś nowego, czy to nowy związek, nowy biznes, nową pracę, wejście w coś nowego. Troszeczkę ze strachem będziecie w to wchodzić, ale warto zawalczyć o siebie i swoje szczęście. A jeśli to zrobicie, to ostatni kwartał macie przepiękną kartę 10 pucharów, kartę rodziny, zadowolenia, szczęścia, wyjścia z problemów, wyjścia z takiego stagnacji, że nic mi się nie układa. I głównie tu widzę kobiety, którym właśnie mogą spotkać kogoś na swojej drodze życia, kto oderwie was od tej rutyny codzienności. Co wam przywieje? Nowe możliwości. Nowy rok wam przywieje nowe możliwości, możliwość zawalczenia o siebie, swoje szczęście, a także nowe możliwości finansowe. Co was zaskoczy? Wyznanie miłosne. W większości z was zaskoczy wyznanie miłosne, uczucia, motylki w brzuchu, jakieś propozycje, czy to finansowe, czy uczuciowe. Możliwości macie wielkie. Jest to karta głupca. Głupiec się rzuca na wodę, nie patrzy na konsekwencje, rusza do przodu i cieszy się z tego, co zrobił w życiu. Więc możliwości macie takie. Przestań wszystko analizować, przeliczać, poddaj się instynktowi, a możesz wiele zdziałać, być zadowolonym, szczęśliwym, drogi raczku. Twoje ograniczenia to ślepa wiara w to, że twoi przyjaciele i ty sam macie głównie rację, tak? Zwróć uwagę na swoich przyjaciół, nie do końca ci dobrze podpowiadają, przez co nakładasz klapki na oczy i nie wszystko widzisz takim, jakim jest. Nie korzystasz z możliwości i szansy roku. Tym razem uwierz sobie, swojemu uczuciu, nie mów nikomu, tylko skup się na sobie i swoich możliwościach.
Priorytety, właśnie karta sądu. Rozpisz sobie wszystkie za i przeciw swojego życia, czego tak naprawdę chcesz, oczekujesz, co chcesz mieć i jak to twoje życie ma wyglądać i dąż ku spełnianiu właśnie tych wszystkich, które są za, żeby pozbyć się tego, co ci nie służy. Miłość, nowe możliwości. Pojawić się może, szczególnie jeśli chodzi o kobietę, jakiś nowy mężczyzna, który może poruszyć wasze serce. Ale raczki będą się wycofywać rakiem do tyłu. Drogie raczki, nie róbcie tego, bo zostaniecie same. Szczególnie te, które są wolne, samotne, tak? Raczki i też nie mówimy o swoich planach uczuciowych, bo ktoś może ciebie nastawić negatywnie. Finanse, mamy dziesiątkę pentakli, więc uleczenie finansowe, poprawa finansowa, może troszkę więcej pieniążków spłynie, nowe możliwości do zarabiania, ale uważaj też na fałszywe oferty. W zdrowiu troszeczkę mamy tutaj takich hormonalnych spraw, czyli hormony mogą nam tutaj przeszkadzać w zdrowiu, choroby wieku dziecięcego, czyli jakieś przeziębienia, gardło, coś w tym stylu, ale też ból nóg, uważajcie na nogi, tak? Widzicie, on klęczy na tych kolanach. Uważajcie na nogi, stawy, na kamienie na drodze, coś w tym stylu. Rada dla Was jest taka, zakończ to, co Ci nie służy i ruszaj do przodu, bo szczęśliwy los czeka tuż za progiem. Ostrzeżenie jest takie, nie wierz w gładkie słówka i fałszywych przyjaciół, gdyż nie do końca dobrze służą. Prezenty, które otrzymujesz, nie zawsze są prezentami, czasami mogą być łapówkami, więc uważaj na to. Teraz Wasze czuje, co Wasze serce czuje, co Wam dyktuje. Czuj numer 1 i 2. Czuj numer 1, aniołek dla Ciebie. Wiadomość, i ta wiadomość <laughs> widzę już się przewija któryś raz z rzędu. Otrzymasz wiadomości od wszechświata, wiadomości dotyczące uczuć, nowych zmian życiowych. Wyjdź im naprzeciw, nie zamykaj się na te wiadomości, wykorzystaj je. Twój szósty zmysł mówi, musisz to rozchodzić, czyli rusz do przodu, wyjdź naprzeciw.
I ci, co wybrali dwa, zaufanie. Zaufaj sobie, zaufaj swojemu serduszku, które wie, co dla ciebie jest dobre, a wyjdziesz na prostą, szczególnie oczywiście, jeśli chodzi o miłość. Pomów o pracy. Także to jest to dobry czas dla tych, co szukają pracy, mogą teraz ją znaleźć lub zahaczyć się na coś nowego, nowe możliwości zarobkowania, a ci, co mają już stałą pracę, mogą tylko na niej zyskać. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia już w nowym roku.